Dzień dobry, patrzę na wszystkie komunikaty i światełka, które się zaczynają świecić z napisem na żywo i powiem Wam, że chyba pierwszy raz, tak, nie pamiętam, żeby kiedykolwiek to miało miejsce, po raz pierwszy w ogóle prowadzę transmisję na trzech kanałach. Mam trzy telefony przed sobą, widzę siebie potrójnie, więc już nie wiem, czy to zmęczenie, czy rzeczywiście to wszystko się dzieje, ale dzisiejszy live jest wyjątkowy, dlatego zdecydowałam się tam, gdzie tylko mogę jego rozgłosić, opowiedzieć i zachęcić do wspólnej akcji. Wszędzie to robię. Dla osób, które, bo tak, najpierw powiem, tutaj witam naszą grupę Zupomania na Facebooku, tutaj fanpage Monika Honory ProgramPrzemian, a tutaj mamy Instagram. Dlaczego zdecydowałam się między innymi robić na fanpage'u? Dlatego, że wiem, że z grupy Zupomania nie można tego live'u udostępnić dalej, więc, bo jesteśmy zamkniętą grupą po prostu. Więc jeśli ktoś z Was ma ochotę przejść na fanpage Monika Honory myślnik ProgramPrzemian i tam udostępnić dalej na swojej tablicy nasz live, to bardzo serdecznie Was do tego zachęcam i zapraszam. Oczywiście wszystkie live'y będą zapisane, więc jeśli ktoś nie może, a dostałam mnóstwo od Was informacji, że ktoś będzie w pracy, ktoś jest na wyjeździe i dopytywaliście, czy na pewno live będzie zapisany. Tak, oczywiście będzie, tak jak każdy, a ten dzisiejszy jest bardzo szczególny. Widzę, że się ze mną witacie, ja Was witam też bardzo serdecznie i bardzo, bardzo ciepło i wyjątkowo dzisiaj. Wiele rzeczy chciałabym powiedzieć i z wieloma informacjami chciałabym się z Wami podzielić, ale zrobiłam sobie celowo, a wiecie, że rzadko generalnie robię sobie jakiekolwiek skrypty na spotkania z Wami, ale tym razem sobie zrobiłam, żeby trzymać się tematu i zbyt nie odchodzić od tego, o czym chcę dzisiaj powiedzieć, o tym, co jest dla nas najważniejsze. Gdy w sercu zamieszka dobro, taki temat jest dzisiejszego live'u, a motto, które przyświeca całej akcji, o której Wam za chwileczkę opowiem, brzmi: aby mnożyć swoje szczęście, trzeba dzielić go z innymi. To jest hasło, które wymyśliłam już jakiś czas temu, wtedy kiedy, no właśnie kiedy, wtedy kiedy zaczęła się moja historia programu Przemian. I wtedy, kiedy wiele ludzi pytało mnie, dlaczego zdecydowałam się opowiedzieć o przemianie innym. Dlaczego nie zostawiłam przemiany dla siebie, dlaczego nie zdecydowałam się, aby nikomu o tym nie mówić, po prostu zrobić to, co do mnie należy Zredukować swoją masę ciała i po prostu uśmiechać się na lewo i prawo i cieszyć się, że taka historia, taka sytuacja mnie spotkała. I rzeczywiście zastanawiałam się nad tym długo, ale dla mnie było oczywiste to, że głównym powodem tego było, dlaczego ja zaczęłam się dzielić z programem Przemian, było to, że doskonale wiedziałam i czułam to, co mogą czuć osoby, które są zamknięte w swoim otyłym ciele. Osoby, które chcą uwolnić się, które szukają ratunku z każdej możliwej strony. To było dla mnie oczywiste i bardzo naturalne, jak ludzie zaczęli mnie na początku pytać, ale jak ty to zrobiłaś, jak do tego doszło, i zaczęłam opowiadać im swoją historię. To był, słuchajcie, czas, kiedy nie było jeszcze ani książek, ani strony internetowej, nie było po prostu nic. Ja drogą pantoflową opowiadałam o tym ludziom. Dlaczego dzisiaj o tym wspominam? Dlatego, że nawiązuję właśnie do tego hasła, że aby mnożyć swoje szczęście, trzeba dzielić go z innymi. Bo po tak długim czasie, który już 5 lat, od kiedy ProgramPrzemian ujrzał światło dzienne, a przecież wiecie doskonale, że tylko i wyłącznie dla siebie go układam i w życiu nie myślałam, że on zatoczy tak wielkie koło i że tyle nowych osób dołączy do programu. Zdałam sobie sprawę, że to, co sama zrobiłam dla siebie, oczywiście jest to dla mnie samej coś niebywałego, coś rewelacyjnego, coś, z czego jestem bardzo dumna i nigdy nie kryłam tego i nie widzę powodu, dla którego miałabym ukrywać swoją ogromną dumę. Ale powiem Wam, że chyba jeszcze większą, albo przynajmniej równą temu zadowoleniu z siebie jest zadowolenie, jak patrzy się i jeśli ma się wpływ na innych, na sytuację innych ludzi. Jeżeli możemy odmienić ich los, jeżeli możemy sprawić, żeby te osoby się uśmiechały, jeżeli możemy sprawić, że czasami swoim zdaniem, zachowaniem, czasami swoim gestem, a niekiedy po prostu długą rozmową, jesteśmy w stanie zainspirować kogoś do zmian. I to, czego ktoś najbardziej potrzebuje, to nas, być może naszego czasu, być może naszego słowa, a być może jeszcze w inny sposób możemy mu pomóc. No i właśnie dzisiaj chciałabym do tego nawiązać. Nigdy nie proszę osoby, które korzystają z mojego programu, o żadną pomoc. Nigdy do tej pory się to nie zdarzyło. Natomiast teraz jest taki czas, że proszę Was o tą pomoc. I już Wam powiem dlaczego. Powiem, że w ogóle bardzo trudno mi mówić o tym wszystkim z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że niedawno odwiedziłam miejsce, o którym za chwilę Wam powiem, czyli hospicjum dla dzieci. Było to naprawdę bardzo trudne dla mnie, chociaż starałam się Starałam się zachować tak, żeby nie wpływać emocjonalnie na innych, ale uwierzcie mi, że wizyta w miejscu, gdzie widzi się 12 ciężko, nieuleczalnie chorych dzieci i wykrzesać z siebie uśmiech i dać im optymizm naprawdę jest trudne. To wszystko miało miejsce kilkanaście dni temu, zresztą jutro zobaczycie też, nie live, przepraszam, tylko film nagrany właśnie z tego hospicjum. Z drugiej strony akurat sama teraz noszę żałobę w sercu, więc tym bardziej jest mi trudno poruszać takie wyjątkowe tematy. No i dzisiaj powracam ponownie do tematu dzieci, ale nie chciałabym mówić o nich pogrążając się w smutku, bo wszystko to, co robimy i to, co możemy zrobić, to nie siedzieć i opłakiwać i rozkładać ręce z bezsilności, tylko to, co możemy zrobić, to właśnie możemy ich wesprzeć. A jak i kogo, to już Wam o tym opowiem. Kiedy narodził się ten temat związany z tym, że Zupomania jest bardzo dużą społecznością, że Zupomania, zupomaniacy, osoby, które korzystają z programu Przemian, to jest naprawdę już bardzo duża społeczność. I pomyślałam sobie, że chciałabym najbardziej wprost mówiąc, chciałabym wykorzystać tą swoją siłę, waszą siłę do tego, żeby zrobić coś dobrego, żebyśmy razem połączyli nasze serca, niezależnie od tego, kto ma jakie poglądy, kto skąd jest, czy ktoś zgadza się czasami z moimi zasadami, czy nie, czy jest wbrew temu, co mówię, czy też nie, czy może kiedyś korzystał z moich porad, a teraz z jakiegokolwiek powodu się po prostu obraził. Niezależnie od tego wszystkiego jest temat, który być może będzie pierwszym tematem z całego cyklu różnych tematów i jeśli okaże się, że rzeczywiście Zupomania potrafi zebrać się w sobie i potrafi połączyć serducha w jedną wielką pomoc. Kiedy powstał ten temat, narodził się pomysł w mojej głowie, wiedziałam, że są dwa tematy, którymi powinnam się zająć. Pierwszy temat, komu chcę pomóc, a punkt drugi, jak chcę pomóc. Ja oczywiście nie mówię o prywatnej pomocy mojej, bo to, że wspieram innych, to jest coś dla mnie na porządku dziennym i o grupowe, o właśnie takie zbiorowe, nazwijmy to, połączenie naszych serc. Powstały dwa tematy. Jaką instytucję? Więc dlaczego akurat zdecydowałam się wesprzeć razem z Wami hospicjum dla dzieci w Toruniu? Hospicjum nazywa się Nadzieja. To wynikało też z rozmów z Wami. Pytałam Was na Instagramie, robiłam ankiety na naszej grupie, dopytywałam, kogo wesprzeć. Braliśmy pod uwagę różne instytucje i dla osób dorosłych, i dla dzieci, i dla zwierząt również. Wiele padło różnych różnych koncepcji, między innymi zastanawialiśmy się nad pomocą dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Natomiast w wyniku dyskusji stwierdziliśmy, że poczekamy chwilkę, aż Wielka Orkiestra zadzieje się i my zrobimy swoją zbiórkę na trochę inny cel. Miejsce, które wybraliśmy, tak jak powiedziałam, było miejscem też skonsultowanym z Wami, więc to, co będzie się działo i to, co już zaczęło się dziać, dzieje się na rzecz hospicjum dla dzieci w Toruniu, Hospicjum Nadzieja. I teraz celem działania tej placówki jest działanie na rzecz niepełnosprawnych dzieci i młodzieży oraz pomoc ich rodzinom. Razem z Beatą Wypych odwiedziłyśmy tam oprócz wspaniałego personelu, słuchajcie, i wolontariuszy, między innymi jedną z wolontariuszek jest nasza zupomaniaczka, Kasia Czyszek. Na pewno kojarzycie i pamiętacie, Kasia też ostatnio swoje nagrania z tego hospicjum wstawiała. W każdym razie dzieci, które tam się znajdują, cierpią na, wypisałam sobie tutaj, na dystrofie mięśniowe, na porażenia mózgowe, na wady genetyczne i na wady wrodzone i na nowotwory. W samej placówce centralnej znajduje się 12 dzieci, ale oprócz tego jeszcze znajduje się hospicjum domowe, które swoją opieką otacza 50 kolejnych podopiecznych. Pani prezes Aleksandra Ruszczak spotkała się z nami, zresztą udziela też wywiadu w tych filmach, które Wam niebawem udostępnimy. Wszystkie zdjęcia i nagrania, które zobaczycie, które przedstawiają dzieci, na wszystko dostaliśmy zgodę, więc chcę, żebyście wiedzieli, że pani prezes oczywiście o tym wie i sama nas zachęcała do tego, żeby pokazać właśnie, jak takie szczególne miejsce wygląda od środka. Znajdują się tam głównie dzieci niepełnoletnie. Jednego Krzysztofa pełnoletniego poznałyśmy, który ze względu na swoją chorobę nie jest w stanie już nawet wyprostować swojego ciała. Poznałyśmy Pawełka na przykład, który swoją mimiką i swoimi gestami prosił, żeby wziąć go na ręce i lulać. I na naszych oczach pani prezes wzięła go na ręce, zaczęła go lulać i już wtedy się wyciszał. Poznałyśmy też Natalię i Natalię zobaczycie też na zdjęciu razem ze mną. I powiem Wam, że to było dla mnie bardzo szczególne, ponieważ raz jak weszłyśmy do pokoju, gdzie leżała Natalka, ona praktycznie nie reagowała. Ona była po części, pani prezes opowiadała, że po części jest podłączona do respiratora, czasami sama jest w stanie pracować i oddychać, natomiast z nią kontaktu dla mnie, jako dla osoby z zewnątrz, nie widziałam, żeby był jakikolwiek kontakt. Ona Na pewno słyszała, że weszłyśmy do pokoju, natomiast tak naprawdę była bez ruchu. I wyobraźcie sobie, za drugim razem, jak weszłam i zapytałam się najpierw panią prezes oczywiście, czy mogę zrobić sobie zdjęcie z Natalką, które później opublikuję w swoich mediach i powiem, że to jest Natalka właśnie z Hospicjum Nadzieja. Pani prezes wyraziła zgodę i ona miała głowę odwróconą w drugą stronę i jakoś intuicyjnie po prostu dotknęłam jej ramienia i zapytałam: Natalko, czy mogę zrobić sobie z tobą zdjęcie, które potem pokażę innym ludziom w internecie. Czy wiecie, że ona po części ruszyła głową i popatrzyła na mnie? Dla mnie to było tak niezwykłe, że aż odruchowo jeszcze popatrzyłam na panią prezes i upewniłam się, czy na pewno to oznaczało, że mogę. Oczywiście pozwoliła zrobić zdjęcie. Poznałyśmy Kacperka, Kubusia, Antosia, poznałyśmy historię chłopca, który tak naprawdę tylko od urodzenia był dzieckiem, które w ogóle nie rokowało, jeśli można tak powiedzieć, którego zespół wszystkich chorób, które miał, zwiastował, że nigdy nie wstanie, nigdy nie usłyszy, nigdy nie powie, że będzie już taki niedowład. Po terapiach sensorycznych i po wielu rehabilitacjach, nie pamiętam teraz, ile on ma lat, 4, 5, może 5,5, on normalnie chodzi i funkcjonuje, on normalnie się komunikuje i to jest naprawdę niebywałe i widać, jak te dzieciaki reagują na tych wolontariuszy, na ten personel, jak one komunikują się z nimi. Dziewczynka, która, nie pamiętam jej imienia, która w ogóle nic, absolutnie nie umiała mówić, okazało się, że ona zaczęła mówić. Ja usłyszałam, jak ona mówi, że ona chce pić soczku. To są niebywałe doświadczenia i myślę sobie, że wiele osób, których stać na to, żeby pójść do takiego miejsca, powinno pójść dla takiego oczyszczenia, dla wewnętrznego oczyszczenia, bo naprawdę jak wychodzi się z takich miejsc, to system wartości się bardzo zmienia i przemyślenia są i emocje niebywałe. Więc miejsce już było wybrane. Powstał jeszcze temat, w jaki sposób zebrać pieniądze. Nie chciałam robić tego na zasadzie zbiórki, powiedzenia, słuchajcie, drodzy zupomaniacy, zbieram pieniądze dla hospicjum, bo oczywiście bezpośrednio na hospicjum można wpłacić, jest na ich stronie internetowej podany numer konta, gdzie 1% można też wpłacić i to jest do nas wszystkich do dyspozycji. Natomiast stwierdziłam, że chciałabym coś w zamian ofiarować, coś, co mogę zrobić sama za tą wpłatę właśnie na rzecz hospicjum.
Ale też pomyślałam, żeby Was do tego zaprosić. I tak oto powstał pomysł, żeby stworzyć e-booka z zupami, do którego przepisy stworzyłam ja oraz zupomaniacy. Nadesłaliście naprawdę sporo przepisów. Starałam się wybrać te, które by w sumie stanowiły dużą różnorodność w propozycji przepisów w tym e-booku. I tak oto powstał e-book charytatywny Zupomaniapomaga, w którym znajduje się 5 moich nowych przepisów, takich, których jeszcze nigdzie nie było, oraz 15 autorskich przepisów naszych zupomaniaków, którzy przekazali te przepisy właśnie na ten cel e-booka. I wszystkie te przepisy zostały przeze mnie sprawdzone, że są zgodne z programem przemian. Osoby, które przekazały swoje przepisy, są to Edyta Tryka, Katarzyna Kurlanda, Ania Łukasik-Gadzińska, Agnieszka Drzyzgało-Świderska, Barbara Buczek, Barbara Bednarczyk-Matyjaszczyk, Magdalena Florczak, Beata Puzio, Anna Janda, Ilona Kupczyk-Kurnatowska, Marta Pasternak, Magdalena Pawelska, Stanisława Rybak, Krystyna Barabasz i Sylwia Cieśla. Wszystkie te przepisy naszych zupomaniaczek są oczywiście podpisane ich imieniem i nazwiskiem, więc łatwo je w e-booku będziecie mogli odnaleźć. I teraz tak, sprzedaż e-booka zaczynamy od teraz, zaraz po live zostanie udostępniony na naszej stronie internetowej. Wszystkie pieniądze, które zbierzemy ze sprzedaży e-booka, zostaną przeznaczone na zakup konkretnych produktów dla hospicjum. Nie przekazujemy pieniędzy, natomiast dokonamy zakupu konkretnych rzeczy. Poprosiłyśmy, żeby pani prezes przedstawiła nam listę, co jest potrzebne i taką listę mamy. I na tej liście są rzeczy najbardziej potrzebne. To są odpowiednie balsamy i kremy pielęgnacyjne i ochronne, chusteczki, podkłady, pieluchy, myjki, rękawiczki, odżywki dla dzieci, rurki tracheostomijne, kompresy jałowe, podnośnik, sprzęt sensoryczny do terapii sensorycznych właśnie, fotelik typu zebra i inne sprzęty. I teraz nie jestem w stanie powiedzieć teraz, co dokładnie kupimy, bo nie mam najmniejszego pojęcia, nie potrafię w ogóle oszacować, jaką kwotę będziemy w stanie zebrać. Ja oczywiście będę Was na bieżąco informować, ile e-booków zostało zakupionych przez Was, ale pamiętajcie, że nie jest dla nas najistotniejsza cyfra mówiąca o tym, ile e-booków zostało kupionych. Dla nas ważne jest, ile zostało zapłaconych, bo to czasami jest rozbieżne. Do tego Do tego rozpoczynamy sprzedaż dzisiaj, kończymy 1 marca, w nocy z 1 marca na 2 i będziemy potrzebować 4 dni na to, żeby poczekać na wszystkie ostateczne przelewy. I na kolejnym naszym live'ie, czyli za 2 tygodnie, właśnie w czwartek, podam Wam ostateczną kwotę, którą udało nam się zebrać, a potem będziemy na bieżąco relacjonować, co kupiliśmy dla dzieci, ile kupiliśmy. No i oczywiście też na Instagramie na bieżąco będziemy pokazywać moment, jak pojedziemy już z naszymi zakupami po to, żeby wszystko przekazać dzieciom. Okej, powiedzcie mi, czy macie jakieś pytania? Nie czytałam w międzyczasie komentarzy, ale czy macie jakieś pytania co do tej sytuacji? A, jeszcze jedna ważna rzecz. Jeśli ktoś z Was, bo też pytaliście mnie, czy możecie przekazać większą kwotę pieniędzy, aniżeli 14 zł, bo e-book z 20 naszymi przepisami będzie kosztował właśnie 14 zł. Czy możecie zapłacić większą kwotę, przeznaczyć większą kwotę na hospicjum? Więc większą kwotę w postaci samego przelewu nie, natomiast chyba że bezpośrednio do hospicjum to jak najbardziej. Natomiast możecie kupić kilka sztuk e-booka. Czyli jeżeli macie ochotę nie 14, a 28 zł na przykład, to po prostu kupcie e-booka razy 2. Bardzo będę wdzięczna za wszelkie udostępnienia naszych relacji. Będę posty też wstawiała na fanpage'u, żeby też można było kliknąć udostępnij dalej. I bardzo liczę, naprawdę chyba po raz pierwszy tak bardzo liczę na naszą całą społeczność, która w sumie i na Instagramie, i na fanpage'u, i na Zupomanii naprawdę stanowi dużą ilość osób o dobrym serduchu, bo wiem, bo się z Wami spotykam na warsztatach, na spotkaniach, więc wiem, że tak jest. Ok, widzę komentarze typu super pomysł i buziaki i serduszka lecą do góry. Ok, kochani, mam nadzieję, że okaże się, że ta inicjatywa będzie na tyle w stanie nieść dobro, że za jakiś czas powiecie: halo Monia, zróbmy jeszcze raz taką akcję, pomagajmy dalej, nie kończmy na tym jednym razie. Ja bardzo, bardzo na to liczę. Więc kochani, bardzo Wam dziękuję za tego dzisiejszego live'a. Ja go skracam dlatego, żeby rzeczywiście już skupić się na tym, co jest dla nas teraz najważniejsze, więc myślę, że Sylwia już uruchomiła na naszej stronie internetowej możliwość dokonania zakupu e-booka. Pamiętajcie też, że w razie problemów, ja wiem, że były z ostatnim dużym e-bookiem, były drobne problemy techniczne, bo był rzeczywiście ciężki, ale ten już jest lżejszy, ale w razie problemów pomoc@monikahonory.pl i oczywiście będziemy Wam pomagać. Dana Szostak, piękna akcja, cieszę się, że mogę być jej częścią. Dziękuję. Świetny pomysł, a zupki w e-booku na pewno będą przepyszne. Bardzo dziękuję. Magda Pawelska też do nas dołączyła.
Mirosława Klimaszewska, dzięki bardzo. Ania Janda już pisze, że za zakupy się bierze. Ok, poczekamy jeszcze, żeby dziewczyny moje wstawiły nam tutaj linka do, jeśli już będzie dostęp na grupie i na fanpage'u, i na Instagramie. Jeśli tylko już będzie wstawiony produkt do sklepu. Mam super pomysły. To z zupomaniakami te pomysły, tylko i wyłącznie. Elżbieta Kamińska, wspaniały pomysł, bardzo dziękuję. I Kasia Czyszek też jest z nami. Kasia, to ja Tobie bardzo dziękuję, bo gdyby nie to, że Ty pomogłaś mi dotrzeć do tego miejsca, to pewnie by akurat nie padł wybór na to hospicjum. Dzięki Tobie słońce bardziej świeci. Ania Kohut, widzimy się w Poznaniu i cudnie. Kasia Wróbel, kwota niby niewielka, a jak ogromna. To jest też tak, że część osób mówiło, że zbyt niską kwotę, cenę ma ten e-book, a ja, słuchajcie, uważam, że lepiej kupić 2 albo 3 albo 10, jak ktoś woli, ale z drugiej strony sprawić, żeby większość osób przynajmniej mogło sobie na niego pozwolić, że nawet jeśli ktoś chce dać, nie wiem, 100 zł czy inną kwotę, to może dać wielokrotność po prostu 14 zł, ale jeśli ktoś może 14, to każda złotówka będzie dla nas bardzo ważna. Ok, czekam na linki, ale nie wiem, czy tutaj się, czy ja przeoczyłam, czy już były. Słuchajcie, czy ktoś mi pomoże i wstawi. Ewa Szatanowska, bardzo dziękuję za miłe słowa. Dobry wieczór. Monia Murzyn. Czy ktoś może mi pomóc i powstawiać nam linki w komentarze? Świetna inicjatywa, dobrem trzeba się dzielić. Można kupić kilka i komuś sprezentować? Tak, można. Tego e-booka można też przesyłać. On nie jest zabezpieczony po to właśnie, żebyście na prezent mogli też komuś przesłać, ale oczywiście liczę bardzo na uczciwość, bo jakby cel jest wszystkim znany, więc myślę, że sprawa jest oczywista. Okej. Czekamy na link, Renata napisała. Tak, ja też czekam na link. Ania Kohut, jak weszłaś na moją stronę, mogłabyś zobaczyć, proszę, bo czy już jest na stronie, bo ja akurat nie widzę linków od moich dziewczyn. Zaraz zdziałam z zakupem. Małgosia Ostrowska. Serdecznie Cię, Małgosiu, pozdrawiam. Każdy będzie miał szansę kupić. No właśnie.
Bez linku też można wejść do sklepu. Tak, wiem, Ewa Szatanowska, tylko chciałam pomóc tym, którzy może mieliby z tym problem. Ale okej, może przeoczyłam, może już były wstawione. Dobra. Bardzo Wam dziękuję, słuchajcie, za dzisiejszą Waszą obecność. Serdecznie Was, ja już mam, zakupiłam, Teresa Jasiówka napisała, super, bardzo dziękuję. I będę Wam oczywiście dawała znać co do ilości sprzedanych sztuk, ale też co do uzbieranej kwoty i mam nadzieję, że to będzie wszystko hulało. Trzymajcie kciuki i udostępnijcie proszę live'a naszego i posty, które będę wstawiać w tej sprawie. Niech świat zobaczy, jaką moc ma Zupomania, bo po to, żeby mnożyć swoje szczęście, trzeba dzielić go z innymi. Dziękuję Wam bardzo. Buziaki Wam wszystkim przesyłam.